143, 144, 140. Cześć pompomaniacy. Dzisiaj Was zabrałem do takiej małej miejscowości w Beskidzie Wyspowym. To jest Małopolska. Dlaczego Beskid Wyspowy? Bo tutaj góry nie są takie ostre, tylko wystają pojedyncze góry, tak, z terenu, stąd Beskid Wyspowy. I zabrałem Was do miejscowości Szczyrzyc. Dlaczego? Bo chciałem Wam pokazać niesamowite podejście biznesowe właściciela tej nieruchomości, na której się teraz znajduję. No bo pewno sobie wymyślił, że ma działkę, a więc otworzy tutaj takie centrum jakby we wsi, w którym jest bank, jest apteka, jest sklep jakiś tam, są jakieś punkty usługowe, słuchajcie, taki powiedzmy mini market na wsi, tak? No nic by w tym nie było dziwnego, bo wszędzie pełno takich miejsc. No ale słuchajcie, tutaj jest pełna taka, pokazane pełne, jak można, jak masz pieniądze i masz pomysł na biznes, jak to można wszystko ładnie połączyć, jeżeli chodzi o ogrzewanie, ekologię i inne rzeczy. Ładny Mustang jechał, dlatego się zapatrzałem. Słuchajcie, no po pierwsze pompy ciepła, o tutaj, prawdopodobnie będą służyły do chłodzenia albo do ogrzewania, no bo dlaczego nie, jeżeli za tobą jest tyle paneli fotowoltaicznych, na dodatek ustawionych, a zaraz Wam powiem, jak są ustawione, ale oprócz tego, że mają panele fotowoltaiczne, oprócz tego, że mają trzy pompy ciepła, czyli dokładnie marki Chigo, o, dość rzadko te Chigo ostatnio spotykam, powiem szczerze, to jeszcze mają agregat prądotwórczy i to nie taki malutki jak ma Dreamuś, tam 4 kW, tylko pewno jakaś bestia, dziesiątka albo więcej, albo dwudziestka, patrząc po wielkości. Czyli tak naprawdę wybudowali budynek, zapewnili całej wsi jakieś tam takie miejsce, gdzie ludzie mogą robić zakupy, przyjść do lekarza, przyjść do banku i załatwić wszystkie sprawy. No to jeszcze do tego podeszli ekologicznie i mają masę paneli fotowoltaicznych, mają pompy ciepła i jeszcze mają do tego agregat prądotwórczy, czyli idealne połączenie. A teraz zapraszam, pokażę Wam panele fotowoltaiczne, bo też są bardzo specyficznie zamontowane. Nie tak oczywisty sposób, jakby to się mogło wydawać, jest montowane w większości przekładów, a więc to już dalej Wam pokażę. Żeby Was nie zanudzać, tutaj mamy ścianę wschodnią, tam z tyłu widzicie ścianę zachodnią, jeszcze widzicie słup przyłączeniowy z energią. No i jest zlokalizowany przy niej parking, nie w jakiejś dużej odległości, a więc też to widzicie, nie ma żadnego wpływu, no bo nawet widać po cieniu, który pada tutaj za tego pierwszego samochodu, że w okresach letnich nie będzie to miało żadnego wpływu na produkcję. Trzy panele, jeden na drugim, ustawione pionowo. Instalacja oczywiście zamontowana na ziemi. Schludnie wykoszone, czyli widać, że tutaj właściciel o wszystko dba. No i od tyłu ta konstrukcja wygląda no jeszcze bardziej potężnie. A i podejdziemy sobie tak na szybko jeszcze do tabliczki. Tutaj mamy do czynienia z panelami 375 W. A więc zaraz przeliczę sztuki i Wam podam łączną moc tych paneli. Ale idąc dalej, no bardzo ładnie instalacja wykonana. Nie ma się tutaj do czego doczepić. Wszystko ładnie założone, schludnie i czysto.
Tutaj mamy jednego tego stringa wschodniego, no i jest tutaj obok już ten string, jak widzicie. I one, zobaczcie, one tak naprawdę w tym momencie przecież też są oświetlone, bo słońce mamy teraz idealnie na środku, a więc w południe te panele pracują i jedna i druga połowa. W żaden sposób nie są zacienione. No bardzo ciekawe, powiem szczerze, ustawienie jest no bardzo zmyślne. Ciekawie to wygląda. Powiem szczerze, że bardzo mi się to podoba. No i tutaj ten drugi string. A jakby mi ktoś zarzucił, że chodzę gdzieś, gdzie nie wolno, no to słuchajcie, to jest teren otwarty, jak widzicie, to jest parking normalnie, a więc nie ma problemów. No niestety z falownika Wam prawdopodobnie nie pokażę produkcji, bo jest ogrodzony i tutaj bym nie chciał wchodzić. No nie wolno po pierwsze, a nie żebym nie chciał. No niestety, nawet ja nie jestem w stanie dojrzeć. No ale tak to wygląda. Bardzo fajna instalacja, bardzo mi się podoba. Ja już tutaj, ja ją dziennie tutaj widuję i któryś raz z rzędu się tutaj wybieram. No dzisiaj postanowiłem w końcu stanąć. A teraz słońce zaszło. No ale robi to wrażenie. Już Wam podaję moc, liczymy panele. 133, 134, 135 paneli fotowoltaicznych ustawionych wschód, zachód, a tak naprawdę w tym momencie mamy południe, a więc pracują obydwie strony, bo słońce jest prawie na środku tej konstrukcji, czyli przechodząc tutaj, widząc obydwie konstrukcje, słońce świeci na obydwie strony, czyli ustawienie idealne. No niesamowicie się tutaj udało tą konstrukcję postawić. Czyli 135 paneli razy 375 W daje nam 50 625 W energii produkowanej przez tą instalację, czyli maksymalna możliwa instalacja do zamontowania bez pozwolenia na budowę. No, robi to wszystko tutaj mega wrażenie. No niestety padła mi bateria, więc dalszej części nie mogę Wam nagrać już na miejscu, ale podsumowując, to jest niesamowite, że mając jakąś tam określoną ilość kasy albo większą niż normalni użytkownicy, możecie mieć potężną instalację, możecie mieć rewelacyjne pompy ciepła i możecie mieć potężny agregat, czyli jesteście tak naprawdę samowystarczalni. Jakby do tego jeszcze dorzucić, a prawdopodobnie są tam jakieś baterie, no to dobry bank energii, no to naprawdę jest to już takie kwintesencja tej ekologii za dużą kasę. Sama fotowoltaika w tym kraju zmieniła się od 1 niestety kwietnia i branża przyznaje, że sprzedaje teraz tylko 5% tego, co sprzedawała jeszcze przed wprowadzeniem tych zmian. Czy te zmiany są złe, czy są dobre? No każdy z Was patrzy na nie przez pryzmat swoich doświadczeń i swoich inwestycji, a więc to pozostawiam już Wam do oceny. Moja ocena jest taka, że ta zmiana poszła w dobrym kierunku. Oczywiście nie musicie się z tym zgadzać. Jeszcze chciałem Wam pokazać dzisiaj, znalazłem ładowarkę elektryczną samochodów elektrycznych, a więc zapraszam do obejrzenia tej ładowarki troszeczkę, jak zawsze, w żartobliwy sposób.
Tylko dla pojazdów elektrycznych na czas ładowania. PGE, nowa energia. Proszę bardzo. Ależ ładny. Chademo, CCS i AC. No. Proszę bardzo. Ciach. Muszę założyć konto, piszę na wyświetlaczu. No nie mam konta, bo nie mam takiego samochodu, słuchajcie. Ale wszystko czarno na białym, opisane, jak podłączyć, jak wyłączyć, jak uruchomić. Super. Elektromobilność w Nowym Sączu, proszę bardzo. W galerii, czyli na zakupy się ładujesz. No i tyle na dzisiaj. Dajcie znać, co sądzicie o takiej poważnej inwestycji, tego miejsca, które Wam dzisiaj rano pokazywałem. No, na mnie robi takie coś wrażenie. Fajnie, że są ludzie, którzy idą aż tak bardzo, tak daleko w tą ekonomię, no bo mając pieniądze można być ekonomicznym przez wydanie dużej kwoty pieniędzy jak najbardziej. Ja w dalszym ciągu uważam, że fotowoltaika jest fajna, ale w off-gridzie, czyli w takim zużywaniu tego, co się produkuje na własne potrzeby, magazynowaniu to w jakiejś takiej formie banku energii, czy to tanim, czy to takim nowoczesnym, jak teraz są lansowane i sprzedawane wszędzie, a więc no w tym kierunku to idzie i tego nie zmienimy. Musimy takie zmiany zaakceptować. Prawdopodobnie ta fotowoltaika też wróci do normalnej sprzedaży za miesiąc, dwa. Jest to normalna reakcja rynku na jakieś tam zmiany i myślę, że niekorzystnie przedstawiane przez długi czas i to spowodowało, że ona teraz po prostu wyhamowała, ale za chwilę prawdopodobnie, tak mówię, wróci do normy. No to co? Miłego wieczoru, trzymajcie się, cześć, hej!